Tylnymi drzwiami Unia Europejska wprowadza w Polsce małżeństwa jednopłciowe. Czeka nas sporo chaosu, ale finał wydaje się być przesądzony. One i tak w Polsce będą. A głównym triumfatorem jest dzisiaj Grzegorz Braun, bo ta decyzja doda mu wiele sił i bardzo wiele głosów.
Giga Promo Black Week w sklepie SFD. Minus 30% ALLDEYNN, minus 20% ALLNUTRITION. Zgarnij rabat z kodem ZERO. Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Włącz dwa dodatkowe lata gwarancji na elektronikę. Bez dopłat od Zen.com na Black Friday.
Odbierz 100 zł za zakup polisy w Mubi. Link znajdziesz w opisie filmu. Black Week w Vehis. Wybierz samochód już teraz i nie przegap 3 rat mniej do spłat. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Szanowni Państwo, witam serdecznie z Kapsztadu, z parku w Kapsztadzie. Tutaj knajpa, tam jakieś chóralne śpiewy, ale sprawa wydaje się zbyt poważna, bym mógł nie zabrać głosu. No więc głos zabieram. Powiedziałem, że Unia Europejska wprowadza w Polsce małżeństwa homoseksualne. Oczywiście to nie do końca Unia Europejska, to tylko Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Ale reszta wydaje się już być całkiem korektna. To może wyjaśnijmy sobie na początku, co zdecydował Unijny Trybunał Sprawiedliwości. Otóż on zdecydował, że wszystkie akty stanu cywilnego zawarte we wszystkich państwach unijnych obowiązują wszędzie, czyli także w Polsce. Wszystkie akty stanu cywilnego, czyli także małżeństwo. Innymi słowy, jeśli zawarłeś ze swoim partnerem tej samej płci ślub w Holandii, to ten ślub będzie musiał być ważny również w Polsce. No właśnie, czy będzie musiał? Odpowiedź jedna brzmi teoretycznie tak, a druga teoretycznie nie. No bo w końcu co się stanie, mogą co najwyżej nałożyć na nas kary. I tutaj prawnicy już ruszają do boju, już się zaczynają dyskusje. Usłyszycie milion argumentów. Ja od jednego polityka, prawnika usłyszałem, że to będzie bardzo ciekawe, bo urzędy stanu cywilnego są w Polsce kontrolowane przez samorządy, więc może się tak wydarzyć, że na przykład postępowe urzędy, nie wiem, na przykład w Warszawie będą te śluby jednopłciowe zawierane za granicą uznawać bez problemu, a inne w takim rzeczonym Podkarpaciu już nie. Więc tu będzie można mieć chłopaka za męża, a tu już no. Czy tak będzie w istocie, nie wiem. Na pewno czeka nas sporo chaosu, ale jak już powiedziałem, mnie się wydaje, że finał jest jasny, bo prędzej czy później Te małżeństwa w Polsce przejdą. A dlaczego powiedziałem, że Unia Europejska wprowadza te małżeństwa jednopłciowe tylnymi drzwiami? No bo drzwi normalne, drzwi główne to byłaby decyzja Sejmu. A polski Sejm nie ma ochoty na legalizację żadnych małżeństw jednopłciowych. Ba! Nawet związków partnerskich nie chce przyjąć. W końcu przypomnę, że teraz proceduje nad ustawą o statusie osoby najbliższej, bo nawet wewnątrz koalicji nie byli się w stanie dogadać, czy mogą być związki partnerskie, czy nie. No więc polski Sejm nie chce wprowadzać małżeństw jednopłciowych, no to w takim razie zdecydują za niego prawnicy z Luksemburga. Teraz kilka ważnych słów ode mnie osobiście. Ja nie chcę w ogóle rozstrzygać, czy te związki partnerskie, czy małżeństwa jednopłciowe są dobre, czy złe. Ja w ogóle o tym nie chcę mówić. Zresztą każdy z Państwa ma swoje zdanie i nie jest to temat, w którym można kogokolwiek do czegokolwiek przekonać. Ja mam tylko jedno pytanie. Czy w tak ważnej sprawie ktoś, w tym wypadku prawnicy z Luksemburga, powinien nam coś narzucać? Czy w tak istotnej kwestii to ktoś inny powinien za nas podejmować decyzję? Przypomnę, naprawdę nie chodzi o to, żeby ktoś mógł sobie nosić obrączkę. To sprawa bardzo ważna, bo ona dotyczy nie tylko spraw finansowych, czyli wszystkich kwestii związanych z dziedziczeniem. Ona prędzej czy później będzie również dotyczyła na przykład adopcji dzieci. I powtórzę, czy w takim razie w tak ważnych, podstawowych sprawach, czy w tak ważnych, budzących tak silne emocje sprawach powinien decydować ktoś za nas? I to w dodatku ktoś niewybierany przez nikogo, bo to prawnicy z Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu postanowili zdecydować. Jeszcze raz, w dowolną stronę, w tę lub we w tę. Ja w ogóle nie mówię, jak ma być. Ja stawiam tylko pytanie, czy w tak istotnych kwestiach to nie my powinniśmy o tym wszystkim decydować. No ale umówmy się, nikt sobie takich pytań nie zadaje. Na wiadomość z Luksemburga politycy zareagowali zgodnie z przewidywaniami, czyli jedni pełnym entuzjazmem, hurra, hip hip, mamy święto, a inni labiedzeniem, wyrywaniem włosów z głowy, ogólnym lamentem, że koniec świata już nastąpił.
Black Week w Vehis. Wybierz samochód już teraz i nie przegap 3 rat mniej do spłat.
No bo na przykład Lewica zareagowała entuzjastycznie. Nasza ulubiona Anna Maria Żukowska na Platformie X pisze: przełomowy wyrok TSUE. Polska musi dokonywać transkrypcji aktu małżeńskiego jednopłciowego zawartego w innym państwie Unii Europejskiej. Love is love.
No i flagi się cieszą, i Anna Maria Żukowska się cieszy, i wszyscy się cieszą. No chyba że nie wszyscy, bo na przykład konserwatyści się martwią, wyrywają włosy z głowy, labiedzą, no i dramatyzują, że to już koniec świata. A na przykład Krzysztof Bosak wie już, kto jest temu wszystkiemu winien, bo to nie tylko TSUE, to także polscy politycy prawicy i centroprawicy, ci proeuropejscy. Właśnie runął mit budowany przez ostatnie 20 lat przez prawicowych i centrowych zwolenników integracji europejskiej, że zagwarantowali Polsce w traktatach autonomię w sprawach aksjologicznych i obyczajowych. Miałkość i brak zdolności przewidywania polityków centroprawicy ostatecznie zostają ujawnione. Bosak niby się cieszy, bo dla niego i dla całej Konfederacji sprawa jest prosta. I tu znowu cytat. Dla mnie sprawa jest jasna. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie ma i nie będzie miał władzy nad naszym narodem i naszymi sumieniami. Ale zauważcie, to wcale nie jest tak, że Krzysztof Bosak teraz mówi tak, no to w odwecie wyjdźmy z Unii Europejskiej, nie możemy się na to godzić. Unia nie będzie nam takich barbarzyńskich, takich bezbożnych, takich okropnych ustaw i praw narzucać. Krzysztof Bosak wcale tego nie mówi. Krzysztof Bosak wcale nie wzywa do opuszczenia Unii Europejskiej. Ale takiego problemu nie będzie miał główny beneficjent decyzji Trybunału Sprawiedliwości, czyli Grzegorz Braun. Dla niego sprawa jest jasna. Dla niego nie ma tutaj żadnych wątpliwości. On wie, Unia jest winna, z Unii musimy wyjść. Zresztą umówmy się, Grzegorz Braun w każdej sprawie odpowiedź ma jedną. On w każdej sprawie potrafi napisać jedyne rozsądne wyjście, polexit, odzyskajmy niepodległość. Tak jest! Nad czym tu się zastanawiać? Polexit, odzyskujemy niepodległość, wychodzimy z Unii Europejskiej. I mówię to wam ja, Grzegorz Braun, mówię to wam ja i tylko ja. Zresztą nie czarujmy się, on zaraz wyskoczy cały na biało i powie właśnie to, co ja teraz powiedziałem, no tylko tym swoim kwiecistym językiem. I teraz już nie o Żydach będzie opowiadał, tylko o eurokołchozie, który trzeba natychmiast opuścić. No dobrze, ale dlaczego w zasadzie to tylko Grzegorz Braun ma na tym wygrać? Dlaczego tylko on ma być politycznym beneficjentem tej decyzji, która zapadła w Luksemburgu? Otóż śmiem twierdzić, że dla wielu Polaków, także dla tych, którym Braun jest obojętny albo wręcz wrogi, ta decyzja to jednak jest o krok za daleko. Zarówno to, że będziemy musieli uznawać małżeństwa jednopłciowe, jak i fakt, że zdecydował o tym ktoś inny. Ci ludzie to dotychczasowi normalsi. To nie są fanatycy polityki, a już na pewno nie fanatycy polityki w wydaniu skrajnym. Tyle tylko, że każda akcja Powoduje reakcję, a każda skrajność rodzi skrajność. A decyzja, która zapadła w Luksemburgu o tym, że będziemy musieli uznawać małżeństwa jednopłciowe dla bardzo wielu ludzi, jest decyzją skrajną. I oni zostaną zmuszeni do przejścia na pozycje skrajne. No dobrze, ale dlaczego Grzegorz Braun? Dlaczego właściwie Braun? To ja odwrócę to pytanie. Któż inny miałby na tym zyskać? Któż inny miałby zagospodarować tych niezadowolonych? Przecież umówmy się, że z pewnością nie proeuropejski PiS. Na pewno nie PiS, który jest za tym, żeby Polska była w Unii Europejskiej. Oczywiście chce ją reformować, ale chce w tej Unii pozostać. Więc nie, to nie PiS zbierze głosy skrajnych. No inaczej nie będzie to klucząca w tej sprawie Konfederacja. Przypomnijmy, Konfederacja jest cały czas oskarżana o to, że chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej i ona się cały czas przed tymi oskarżeniami broni. Mówi, że nie, nie, my nie chcemy wychodzić z Unii. No to jak to? We wtorek mówimy nie chcemy, a w środę powiemy, a właśnie, że chcemy, bo Unia zmieniła zasady gry? Grzegorz Braun nie ma wątpliwości, a Krzysztof Bosak się waha, Krzysztof Bosak kluczy. A poza tym jest jeszcze jedna sprawa, to jest sprawa języka. Bardzo długi, skomplikowany wywód Krzysztofa Bosaka trafi do niektórych. A proste jak konstrukcja cepa słowa Grzegorza Brauna zrozumie każdy. A na koniec jeszcze jedno. Tak oto postępowcy zapewne utorują drogę do władzy swoim największym wrogom. A ja? A ja będę mógł tylko powiedzieć jak każdy stary dziad. A nie mówiłem?
Giga Promo Black Week w sklepie SFD. Minus 30% ALLDEYNN, minus 20% ALLNUTRITION. Zgarnij rabat z kodem ZERO. Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Włącz dwa dodatkowe lata gwarancji na elektronikę. Bez dopłat od Zen.com na Black Friday.
Odbierz 100 zł za zakup polisy w Mubi. Link znajdziesz w opisie filmu. Black Week w Vehis. Wybierz samochód już teraz i nie przegap 3 rat mniej do spłat. Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.